Siemanko, witam w kolejnym filmie. W końcu udało mi się wyskoczyć na lód po kilku próbach. Niestety lód nie jest mocny na całym jeziorze. Zrobiliśmy sobie taki dwudniowy rekonesans. Dziś jest trzeci dzień, ale jestem tylko na chwilę. Okazuje się, że w pierwszym miejscu były najlepsze efekty. Pierwszego dnia, drugiego dnia zrobiliśmy sobie dziesięciokilometrowy spacer dookoła jeziora, ale wróciliśmy do punktu wyjścia i jednak w pierwszym miejscu były najlepsze brania. Łowiliśmy głównie na blaszkę, bez żadnych wyszukanych metod i patentów. Wszystkie brania były tak delikatne, że gdybym nie patrzył na szczytówkę, to nawet bym nie wiedział, że coś bierze. Szczytówka po prostu delikatnie prostowała się do góry. Wtedy zacinałem i okazało się, że to były właśnie brania całkiem fajnych okoni. Jeszcze jeden weekend przede mną. Staram się połowić jakiegoś białorybu, a później już z tym lodem może być różnie, także fajnie, że ogólnie udało się wyskoczyć nawet na chwilę. Także zobaczcie, co działo się przez te dwa dni, a ja spróbuję coś jeszcze dołowić. No ten już fajny. Piękna sprawa. Tylko weź przed sobą stukaj, jak na boki idziesz, bo to nie wiadomo tam, nie? Weź przed sobą stukaj lepiej. I praktycznie uderzają w stojącą rybkę. Tak trzeba chwilę poczekać i wtedy jest... Tylko ciekawe, jak to ten właśnie, jak to prowadzić. Ale zaraz się przekonamy. O panie. No nie taki malutki. <laughs> Pięknie, kurde.
Kurde, stary, trzeba brać. O, ładniejszy!
O, panie! I na poziomkę to znowu.
Dawaj.
Nasz akurat.
Dobrze. Tak. Poczekaj, bo zjedzie.
Też fajny chyba. O, piękny. To lepsza trochę. No, zobaczymy. O nie, za ogon, a kurde. Już się podjarałem, że ładna ryba, to za ogonek. <laughs> W miarę będzie. No, o kurde. O, ho, ho, panie, ja pierdzielę. No w miarę ładny. A mam metrówkę w tym, wiesz? W wiaderku. Tak, bo mówię, może fajne się jakieś trafią. Piękny, kurde. Ale ten znowu wyprostował, już ten nie skubnął, tylko patrzę, tylko się ta poluzowała znowu. No taki ze trzydzieści może mieć ten. Już mi się zaczyna podobać. Za mała dziura. Poszedł. Tylko opuściłem. Mówiłem, że będzie warto iść. Ty, tu jest, nie wiem, czy tu jest trzy metry wody, nawet nie ma chyba. Pięknie.
No trójkę mam, nie?
No, no, no.
Wiesz, że ze mnie taki wędkarz, że...
No tak. Rekreacyjnie. No i patrz, znowu. Ale cor, coraz mniejsze. Ale tak ja myślałem, żeby ta, że ta miejscowa i tak samo tam by było dobrze wszędzie. Tylko tam za, za zbyt niepewny lód jest. A zjemy tyle? No. Nie. Zobacz, całe dziesięć kilometrów zrobiliśmy, żeby tu wrócić i żeby tu coś złowić, nie? Ale przynajmniej kondycyjnie fajnie, wiesz, spacerek się przydał. Dlatego tak te ryby też reagują, nie? Tu słoneczko, a tu zaraz cyk. To całkiem teraz zasypię śniegiem te dziury, to w ogóle nie będzie widać. Będzie strach jutro wejść, bo się wpierdolić, to nie sztuka w taką.